Być wrzuconym do klatki, gdzie na żywo odcinają ci po kawałku mięsa, aż umrzesz, czy zostać zmuszonym do jedzenia własnego ciała, zaczynając od palców. Być przypiętym do łóżka i poddawanym brutalnym eksperymentom medycznym bez znieczulenia, czy być wciąganym żywcem do maszynki do mielenia mięsa i czuć, jak ciało się rozrywa. Być zmuszonym do oglądania, jak powoli zabijają cię od środka pasożyty, czy być rozpuszczanym w kwasie, ale powoli, centymetr po centymetrze. Zostać zakopanym w ziemi i oglądać, jak robaki zaczynają cię zjadać żywcem, czy być zamkniętym w ciasnej rurze, gdzie nie możesz się ruszyć i powoli się dusisz. Być wrzuconym do klatki pełnej wygłodniałych szczurów, które zjadają cię żywcem, czy być poddawanym torturom wodnym, aż twoje płuca pękną z ciśnienia. Być zmuszonym do wycinania własnych oczu, żeby przeżyć, czy mieć wszystkie kończyny powoli łamane i nie móc stracić przytomności.